Zawitaliśmy do położonej nad Bałtykiem miejscowości Groß Walmstorf w kraju związkowym Meklemburgia-Pomorze Przednie, by na własne oczy zobaczyć zmagania nowych kombajnów John Deere X dziewięć tysiąc sto i T sześćset siedemdziesiąt i.
Ja, die besonderen Herausforderungen an diesem Standort ähm, während der Dröschsaison sind äh, sehr vielfältig.
Wyzwania związane ze zbiorem w tej lokalizacji są bardzo zróżnicowane.
Ähm, ich erwähnte eingangs, dass der Betrieb eben ziemlich dicht und nahezu angrenzend an der Ostsee gelegen ist.
Gospodarstwo jest położone blisko Bałtyku, niemal u jego brzegu.
Das bedeutet, auf der einen Seite haben wir hier ein relativ stabiles, hohes Ertragsniveau, was einhergeht mit auch einem hohen ähm, Strohertrag.
Z jednej strony oznacza to stosunkowo stały, wysoki poziom plonów, w tym dużą ilość słomy. X dziewięć jest już na starcie, stoper także gotowy. W tej chwili zaczyna odliczać czas. Część zboża została ścięta poprzedniego dnia, aby dziś w malowniczej scenerii Meklemburgii kombajn mógł wystartować w optymalny sposób, mając dobry kontakt z podłożem. T sześćset siedemdziesiąt i też jest już gotowy, czeka na sygnał do startu. I ruszyły! Obydwie maszyny wykonują teraz swoje zadanie. Nie mogliśmy sobie wymarzyć lepszej pogody. Jest prawie trzydzieści stopni Celsjusza, świeci słońce i wieje wiatr. Czego chcieć więcej? Idealnie zorganizowana została też oczywiście logistyka transportu zebranych plonów. Podczas gdy kombajny prezentują swoje możliwości, na miejscu mamy również zespół testowy, który nie próżnuje. Regularnie zwalniane były tace do pomiaru strat, które następnie poddano dokładnemu zważeniu.
Hallo, wir haben es jetzt mittlerweile halb vier.
Witam. Jest teraz w pół do czwartej, a ja mam przyjemność prowadzić kombajn X dziewięć tysiąc sto w pięknym słońcu.
Das äh, große Vergnügen, äh, die X neun elfhunderter Maschine zu fahren. Ähm, wir haben strahlenden Sonnenschein.
Wilgotność gleby, a co za tym idzie również słomy, nadal jest stosunkowo wysoka.
Trotzdem haben wir noch relativ viel Feuchtigkeit im Boden und dadurch auch Feuchtigkeit im Stroh. Äh, wir erreichen hier in diesem Standort bei einem Ertrag so zwischen neun und zehneinhalb Tonnen.
Na tym polu wielkość plonu kształtuje się na poziomie od dziewięciu do dziesięciu i pół tony. Aktualnie konsekwentnie zbieramy od dziewięćdziesięciu pięciu do stu pięciu ton na godzinę, maksymalnie sto dziesięć ton na godzinę.
Jetzt erreichen wir eigentlich permanent die fünfundneunzig bis hundertfünf Tonnen, hundertzehn Tonnen sind so die Maxwerte.
Kombajn serii T również dobrze sobie radzi. Maszyna ma sześć wytrząsaczy, dzięki którym wydajność może czasem sięgać nawet sześćdziesięciu ton ziarna na godzinę późnym popołudniem, gdzie pole to zazwyczaj daje dziesięć ton. Teraz wyzwaniem jest pokonanie gromadzącej się rosy i optymalne dostosowanie ustawień do zmieniających się warunków. Od tego zależy uzyskanie przez maszynę najwyższej wydajności. Współpraca między zespołami przebiega doskonale. Bezproblemowo odbywa się też wyładunek, nawet w panujących ciemnościach. Jak wytrząsacze radzą sobie jednak w warunkach rosnącej wilgotności słomy?
Wir haben es jetzt mittlerweile dreiundzwanzig Uhr vierundvierzig.
Jest teraz dwudziesta trzecia czterdzieści cztery. Warunki zmieniły się szybciej niż się spodziewaliśmy.
Bedingungen haben sich äh, schneller geändert, als wir es erwartet haben.
Wilgotność ziarna wynosi aktualnie piętnaście procent i więcej.
Ähm, ja, aktuell fahren wir mit einer Kornfeuchte von fünfzehn Prozent und höher.
Przy wilgotności słomy sięgającej teraz ponad trzydzieści procent, T sześćset siedemdziesiąt i kończy pracę niedługo przed północą. W niemal dokładnie czternaście i pół godziny maszyna zebrała łącznie sześćset czterdzieści ton zboża. To niesamowity wynik. X dziewięć nadal jednak pracuje.
Ja, es ist nun fast halb drei Uhr morgens.
Jest prawie w pół do drugiej nad ranem.
Wir befinden uns in der siebzehnten Stunde, haben aktuell hundertsechs Hektar geschafft.
To już siedemnasta godzina pracy i do tej pory obrobiliśmy sto sześć hektarów. Na tę chwilę X dziewięć obrobił niemal sto dziesięć hektarów, zbierając imponujące tysiąc ton zboża. Pracę kontynuuje przez całą noc, aż nadchodzi świt. Gdy zaczyna robić się widno, znowu robi się ciekawie. Wzdłuż wybrzeży często mamy do czynienia z mgłą napływową, która dodatkowo pogarsza warunki zbioru. Do tej pory średnia wydajność wynosiła około pięćdziesiąt ton na godzinę. Sprawy potoczyły się zgodnie z przewidywaniami. Wraz ze świtem nadeszła mgła, ale X dziewięć był nieustępliwy.
Zanim słońce na dobre wzeszło, wilgotność słomy wynosiła czterdzieści cztery procent, a pod sam koniec, krótko po dziewiątej, powrócił kurz. Po dwudziestu czterech godzinach nieprzerwanej pracy zespół ma powód do radości. To niesamowite, ale kombajn zebrał tysiąc trzysta trzydzieści osiem ton zboża z ponad stu czterdziestu hektarów.